Cześć wszystkim! Zapraszam Was do obejrzenia malowania dwóch pokoi dziecięcych. Wiek dojrzewania już za lokatorami, więc pora na zmianę otoczenia. Zaczynamy od zsunięcia wszystkich mebli w taki sposób, żeby można było swobodnie wykonywać pracę. To, co podklejone filcem, zsuwamy, pod resztę mebli wsuwamy koc, żeby nie uszkodzić podłogi. Gdy już tak przygotujemy oba pomieszczenia, zabieramy się za etap oklejania. Wszyscy, co mnie znają, wiedzą, że to jest dla mnie jedna z najważniejszych spraw, do której przykładam szczególną uwagę. Na tym zleceniu oprócz malowania zrywamy również tapety, co najczęściej kończy się całościową naprawą ścian, a zatem szlifowaniem i pyleniem. Dlatego oklejamy wszystko bardzo szczelnie. W następnej kolejności demontujemy gniazdka oraz wszystkie zbędne elementy stałe i doczyszczamy w miarę możliwości okna. Osobiście uważam, że estetyczne wykończenie okien oraz listew to wizytówka każdego malarza. Korzystając z okazji, zapraszam Was do obserwowania i polubienia tego filmu. No, mała aktualizacja, mamy godzinę prawie czternastą, przyjechałem na zlecenie o godzinie dziewiątej. Myślałem, że do tej pory już będę miał ściągnięte tapety i zacznę robić naprawy, no jednak moje założenia swoje, a robota swoje. W tym momencie wygląda to następująco. Mamy wszystko pozabezpieczone w tym pokoju, przygotowane pod ściągnięcie tapety. Idziemy do następnego pokoju. Tutaj też jest wszystko zabezpieczone na sztywno, przygotowane pod ściągnięcie tapety. Tutaj mamy tu futrynę, która nam wchodzi w tapetę, dlatego okleiłem ją podwójnie. Najpierw, taś-, najpierw taśmą papierową o trochę lżejszym kleju, ze względu na to, że ta taśma tynkarska ma bardzo mocny klej. Jeżeli dostałaby się pod nią woda albo, albo chemia, której prawdopodobnie będę używał do ściągnięcia tapety, no mogłaby puścić po prostu i uszkodzić futrynę, dlatego zrobiłem taki zabieg. Ja czekam na obiad i kawkę idę wypić zaraz dzięki uprzejmości inwestora i biorę się dalej do roboty. I tu przytrafiło mi się bardzo miłe zaskoczenie. Szykowałem się na ciężki bój, a tapeta odeszła naprawdę bardzo przyjemnie. Co prawda zostały resztki kleju oraz papieru, ale preparat do usuwania pozostałości da sobie z nimi radę. Nanoszę go na całą ścianę i zabieram się za drugą tapetę.
Tym razem zaskoczenie było jeszcze większe. Tapeta odeszła książkowo, nie pozostawiając żadnych nieprzyjemności. Wracam do pierwszej, usuwając resztki kleju oraz papieru i mogę zaczynać naprawy ścian. Nacinam i poszerzam wszystkie pęknięcia, gruntuję i wypełniam w pierwszej warstwie. Czekamy, aż masa wyschnie. W międzyczasie szukamy mniejszych ubytków i ponownie naciągamy wszystkie pęknięcia. Na tym kończę pierwszy dzień zmagań. W kolejnym dniu zaczynamy wcześniej. Przyjechały posiłki, bo pracy jest naprawdę dużo. Zaczynamy od wyszlifowania resztek kleju po tapecie oraz wygładzamy wszystkie naprawy. Ściany, na których było dużo napraw oraz te z tapetą gruntujemy w całości. Resztę tylko punktowo w miejscach napraw. Przy malowaniu kolejną warstwą farby w większości przypadków gruntowanie całej powierzchni nie jest wymagane. Czasami może wręcz przynieść więcej szkód niż pożytku. Gdy ściany nie są zatłuszczone, intensywnie brudne oraz nie wykonujemy na nich dużo napraw, po odpyleniu i wstępnym umyciu możemy przejść bezpośrednio do malowania. Grunt schnie, a ja w międzyczasie uzupełniam większe szczeliny akrylem o przyspieszonym czasie schnięcia. Malowanie zawsze zaczynamy od sufitu, żeby usunąć ewentualne chlapnięcia bądź zacieki. Po wyschnięciu robimy jeszcze raz naprawy, których nie wyłapaliśmy przy pierwszym podejściu. Powtarzamy procedurę naprawczą, podmalowujemy naprawy i po wyschnięciu malujemy pomieszczenia na drugi raz. Musimy pamiętać, że malujemy każdą ścianę osobno, skupiając się tylko na niej. Odcięcie całego pomieszczenia i pomalowanie potem w całości to błąd, przez który możemy mieć prześwity farby wroga. Zrywanie taśm, na których mamy równe odcięcia, to chyba najbardziej satysfakcjonujący moment podczas pracy.
Już na etapie oklejania przygotowujemy linie w taki sposób, żeby przebiegały przez całe pomieszczenie, w którym wykonujemy pracę. Jeszcze raz wrócę do okien. Jak już mówiłem, w moim mniemaniu jest to wizytówka malarza i w prosty sposób można zrobić to estetycznie. Tak wygląda efekt końcowy naszej pracy. Całość zajęła nam dwa dni robocze. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Daniel Szaturski, Paint Expert.